Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Karrocik B D O i przyszedłem tutaj z wami znowu poopowiadać trochę o zmianach, a tym razem szok, bo zmiany nastąpiły we wtorek, czyli dzień wcześniej jak powinny. Nie wiem, dlaczego tak się stało, nie było żadnej informacji, ale no cóż, możemy się cieszyć zmianami nieco szybciej. A zanim przejdziemy do tych zmian, to zachęcam do pozostawienia subskrypcji, kciuka w górę, wiecie, to bardzo pomaga przy tworzeniu takich rzeczy. A więc przechodzimy do opowiadania, co tutaj nam pododawali nowego. Oczywiście dalej kontynuują z life skillami, bo jak wiecie, tydzień temu yy, doszły jakby do nas zielone itemy. Okazuje się, że to nie jest to, co mówiłem w poprzednim patch nocie, czyli przepraszam za złą informację, to nie są manosy. Oni zaczęli od tych najgorszych przedmiotów, czyli zielonych, że tak się wyrażę. I co tydzień będą dodawać kolejne, czyli w tym tygodniu dodali niebieskie, a prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będzie te właśnie manos, czyli to będą złote, ale nie jestem pewny, czy będą już dostępne w sklepie, tak jak mieliśmy to do czynienia z tymi zielonymi. No ale no dowiemy się, bo póki co sprawdźmy, jakie są nowe eventy. Altar of Blood, nie wiem, czy ktoś grał w to, jest taki, tutaj możecie sobie nawet zobaczyć. Altar of Blood. Tutaj możecie dołączyć. Ja na razie nie będę wchodził. Najwyżej zrobię osobny filmik co do tego. Wchodzi się i po prostu pokonuje się fale wrogów, tak aby nie zniszczyły monumentu. I później kolejne są poziomy, które są coraz bardziej trudniejsze. Za to można wygrać różne nagrody. Tam się wchodzi w trzy osoby, tak więc najlepiej zrobić swoją drużynę. A tym razem, bo to jest cały czas dostępne, tym razem e, trudność, poziom trudności tym ołtarzu, o, ołtarzu krwi, przepraszam, będzie zmniejszona i będzie większa szansa na zdobycie lepszych nagród. No i oczywiście zwiększona e, szansa na nagrody takie jak gold bary sto G, czy tysiąc G, czy nawet e, sprzęt. Od aż zielonego tri do złotego pen. To jest ciekawe, bo jest podwojona szansa. Wiadomo, że jak tam jest szansa może jedna dziesiąta procenta podwojona to jest dwie dziesiąte, to tak dużo nie robi, ale tu jest fajnie napisane, podwojona, nie? No to może zachęci ludzi właśnie do e, uczęszczania do tego ołtarza. E, tak samo e, zwiększona szansa na otrzymanie kafrasów czy blackstone'ów została zwiększona, zdublowana w zasadzie, tak więc też jest jakiś plus, czyli jeżeli nie dostaniemy nic ciekawego, to chociaż te blackstone czy kafrasy to się przyda. Hmm, w sumie muszę do zbroi dużo kafrasów bić, to może, może trochę przysiedzę przy, przy tym. Dobra, teraz kolejna sprawa. W stage'u dziesiątym, czyli jak dojdziecie do dziesiątej fali i pokonacie Kutuma, który się pojawia losowo, tak? Nie. Yy...
Aha, dobra, on się pojawia po prostu pod koniec fal, czyli tak jak za każdym, za każdym razem, tylko że jeżeli go zabijemy, to można otrzymać nagrodę dwa razy, tak więc, tak więc to jest też plus. E, Bo z poziomu dziesiątego jest największa szansa, żeby zdobyć te pen złote e, przedmioty. Ciekawe, czy komuś się to uda. Jak coś, to dajcie w komentarzu e, screenshota, jestem bardzo ciekaw tego. E, No i kolejna sprawa, Book of Training Event, czyli chyba tak jak to wcześniej było, mm, można kupić sobie książeczki, pięćdziesiąt procent expa, czyli te do e, trenowania A F K i zmniejszona jest cena, bo poprzednio to było e, milion e, za jedną książeczkę, a teraz jest pół miliona, tylko że nie ma teraz e, do kupienia dziesięć dziennie, tylko jest e, pięć, czyli to też taka trochę mała strata. Możecie to sobie znaleźć tutaj, loyalty. E, Powinno to być tutaj. A, jest. Silver Event Items. Czyli tutaj możecie sobie kupić. Ja nie mam przy sobie teraz pieniędzy. Mam pieniądze? A mam na jedno. Czyli możecie sobie kupić. I możecie kupować pięć maksymalnie dziennie. I tego, i tego. Czyli do trenowania expa i do trenowania skill pointsów. Jak możecie zobaczyć, jeszcze tutaj mam e, z poprzedniego eventu, tak więc jeden kupiłem, mam dziewięćdziesiąt jeden, tu dziewięćdziesiąt, trzymam, bo może się przydać. A że kosztuje tak mało, to warto kupić. E, dobra, kon-, e, przy-, eventy, które dalej są kontynuowane, czyli Life Skill Mastery, e, do dwudziestego piątego września, czyli tutaj jeszcze mamy, e, dosłownie dwa tygodnie, e, żeby się cieszyć tym, czyli zwiększonym, e, expem, jeżeli chodzi o Life Skille, tutaj możecie zobaczyć, plus dwadzieścia procent. E, Dark Rift Special Monster Event, czyli w dalszym ciągu, e, mogą się pojawić, czekajcie, trochę okno podrzucę do góry, czyli mogą się tutaj pojawić, e, specjalne Dark Rifty ze zwiększoną szansą, czyli szybciej się będą pojawiać, też dwa tygodnie. No i Adventurer Super Program, jeżeli ktoś się nie zalogował przez ostatni czas, to tutaj ma specjalne, e, jakby nagrody za logowanie się. Warto się, e, logować chociaż na pięć sekund dziennie, żeby to otrzymać i potem wykorzystać. Fail Stacki sześćdziesiąt czy Shakatu nie chodzi drogą, tak więc można to spokojnie później jakoś wykorzystać. No i teraz to, co najważniejsze, czyli Life Skill Mastery. Y, dodane zostały niebieskie przedmioty, z tym, że każdy ma trochę inne nazwę, tak więc trochę ciężko będzie to znaleźć, jeżeli chodzi o marketplace, bo tutaj nie mamy niestety wszystkiego w jednym miejscu. Trzeba szukać Functional Clothes i tutaj mamy na przykład, yy, zgubiło się to? To było chyba u góry. Czyli kartę mamy na przykład karta Gator Clothes.
E, są one nieco lepsze od tych zwykłych, zobaczcie sobie sami e, Logia Fisher. Zobaczmy na przykład Tree. Tutaj dodaję Fishing, e, Fishing Mastery plus sto trzydzieści procent będąc na Tree, a co da nam na Tree niebieskie? sto osiemdziesiąt, czyli pięćset e, więcej punktów do, master, e, do mastera tego skilla, a jeżeli o to chodzi, to nie, tydzień temu to doszło, czyli e, Life Skill Mastery, czyli jeszcze oprócz e, umiejętności typu e, skille, czyli artisan, professional i tak dalej, mamy jeszcze osobną zakładkę i to są jakby mastery osobną, które zwiększają szanse w zależności co będziemy na sobie nosić, czyli jeżeli będziemy nosić strój do fishingu, to zwiększa nam się masterka od fishingu i tak dalej. No to działa tak jak zwykłe tworzenie armoru, czyli pod dany life skill robimy armor czy tam pierścienie. No jest to jakaś taka lepsza forma, bo jest zwiększona szansa, żeby zdobywać przedmioty z danych life skilli. No jest to niezwykle interesujące, chociaż wiadomo, wykorzystali to również w inny sposób. Czyli można kupować na przykład książeczki do life skilla. No, nie wiem, czy tutaj znajdę to. Chwileczkę, może tu jest sale. Function. To będzie consumable pewnie. Nie ma tutaj książeczki. Hmm, ciekawe, czyżby to znikło? A nie, tutaj jest. Widzicie, czyli pojawiły się na przykład Seal Book of Life. E, tak jak wcześniej pokazywałem, pojawiły się od razu kostiumy z przeceną, teraz już tego nie ma. Czyli te kostiumy były w przecenie. No, czyli jakby tak zwiększyć trochę sprzedaż tych e, itemów. No i tutaj możecie znaleźć wszystkie niebieskie przedmioty, e, tak one się nazywają, wystarczy je wklepać, e, jak ona się nazywa, Duster na przykład. No to tutaj sobie wklepiemy Duster. No i widzimy sobie tutaj, można porównać to, co ja mam. Wczoraj akurat zrobiłem <laughs> na duo zielone, no i tutaj widzicie różnicę, nie? Lum, e, Axe Mastery niebieskim jest sto dwadzieścia pięć, czyli trzydzieści pięć więcej niż do tego, co ja mam. A to jest no troszeczkę więcej. Z tym, że e, broń niebieska kosztuje dziesięć milionów, a broń zielona milion, czyli trzeba być nieco bogatszym, żeby zrobić e, niebieski item. W dalszym ciągu można ten item kupić u zwykłego N P C-ka, tak więc to jest też plus. No i tutaj możecie sobie zobaczyć wartości, które dają, czyli na Tree daje sto osiemdziesiąt, a na T aż siedemdziesiąt więcej, tu jeżeli chodzi o ubranka. E, tutaj macie akcesoria, mm, ile zwiększają, chyba więcej niż te, co e, zdecydowanie więcej niż te, co były zielone. Czyli tak jak przed chwilą powiedziałem, e, niebieskie, e, niebieskiej kategorii te life, itemy do life skilli są u N P C-ków, czyli można je znaleźć w Calpheonie za dziesięć milionów oraz w Veli za piętnaście. O, czyli pięć milionów jeszcze więcej, czyli warto do Calpheonu jednak jeździć, żeby trochę zaoszczędzić. No dobra.
E, dobra, następna sprawa. E, tutaj, gdzie można kupić kolejne przedmioty, czyli Processing Stone, czyli można więcej itemów przeprocesować. Tu też mamy wypisane N P C-ki, to możecie się zapoznać z tym. Nie będę po kolei przez to przechodził, bo nie ma sensu. Tu się nic za bardzo nie zmieniło. Dobra. E, czyli idziemy dalej. Dobra, musiałem szybko przeczytać, bo tak, czy to jest bardzo interesujące. E, niekoniecznie. Tutaj są małe zmiany, jeżeli chodzi o zmiany klas. Nie są to jakieś duże zmiany, ale na przykład y, wojownik ma tutaj Rage Absorption and Fury Transfer y, podczas y, Combat Stance with your main weapon. Chyba nie działało absorpcja Rage'u czy transferu, jeżeli mieliśmy pre-awakened broń założoną, aktualnie bieżąco. Czy jeżeli ktoś gra wojownikiem, to bardzo jestem ciekaw tej opinii, czy tak faktycznie było taki bug. A tak samo można zablokować skillu Rangera, nie wiem, czy to jest bardzo ważne. Mm, u Tamera też jakaś drobnostka, czyli nie, nie mogła jakby się e, przeskoczyć, tak? Moving backwards, aha. W Etrie... A, dobra, to czyli nie można było y, straight packiem na plecach y, jakby się przewracać, czyli jakby przyspieszyć ten ruch. Ale teraz to naprawili, czyli też z główną bronią, to jest też ciekawostka. E, dobra, teraz e, tu już ominę, sobie możecie po prostu przeczytać, jeżeli ktoś gra w Valkyrią czy Shai, ale nie są to duże zmiany. Spodziewałem się, że będą jakieś e, poważniejsze jak zmiany w skillach, a to po prostu jakieś takie drobnostki, które przeszkadzały e, podczas e, gry. Ale jedną z takich istotnych zmian to jest właśnie na przykład Kafrasy Stone czy memorki. Możemy teraz więcej kupić naraz i sprzedać, czyli wcześniej to było dziesięć do kupienia maksymalnie i sto do sprzedania, a teraz to zmienili. Teraz można kupić sto naraz, czyli też chodzi o pre-order, że można pre-order założyć na sto, a nie dziesięć sztuk tylko, a sprzedawać aż tysiąc, tak więc to jest bardzo dobra zmiana, bo jak trzeba było kupować, na przykład ja chciałem kupić w zeszłym weekendzie trzysta kafrasów, musiałem trzydzieści razy <laughs> naciskać, to było naprawdę frustrujące, no ale w końcu to naprawili. Tak więc do Pearl Shopu sobie jeszcze przyjdziemy za chwilkę. Zmiany w potworkach też nie są za bardzo ważne. Tutaj są drobne zmiany, jeżeli chodzi o interfejs, czyli na przykład nie pojawia się banner w prawym dolnym rogu, czyli tutaj. To było czasami trochę denerwujące. Tym razem będą na przykład notyfikacje, jeżeli chodzi o przedmiot, który pojawi się w Black Spirit Safe, czyli tutaj. Przetestujmy to.
Rzućmy sobie kosteczką, ciekawe, co się stanie. pięć do tyłu. To będzie losowy item, tak? A nie, do przodu, przepraszam. Dobra, losowy item. Zobaczmy, co mi się uda zdobyć tym razem. Dobra, i co, będzie jakaś notyfikacja? Hmm. Chyba im coś tu nie działa. <laughs> Czyli nie ma żadnej informacji, tak jak to powinno działać. E, Teraz można zarejestrować e, słowo klucz do marketu i szukać go. Hmm, czyli tu jak e, favorite. Czyli w końcu to działa. To są moje stare ulubione, kiedy zawsze czegoś szukałem. Tak jak widzicie, już działa w końcu. Mogę to w sumie zresetować. A tak samo tutaj powinniśmy widzieć yy, przedmioty, które preorderowaliśmy. Kurde, reklama jeszcze się pojawiła podczas muzyki. Dobra, musiałem wyłączyć, przepraszam. Mm. Teraz następne to są też drobnostki. Tutaj, jeżeli ktoś interesuje się takimi drobnostkami, to polecam sobie przeczytać. Nie chcę za bardzo przedłużać, a już tutaj jest czternaście minut. Yy, tak więc przechodzimy chyba do ostatniej rzeczy, czyli do Pearl Shopu. Zobaczmy, z czego nas chcą zedrzeć, za co chcą pieniądze, czyli Lucky Moonlight Package. Co tutaj mamy? Oczywiście Value Pack, inventory o szesnaście slotów zwiększone i Artisan Memorki razy sto, to zwiększa naprawę durability razy cztery. Plus bonus Moonlight Shard to powiela memorki, Work Screeche, czyli fail stacki extra, no i memory fragment jeszcze razy dziesięć, czyli można kupić raz. Tutaj osobny Combat Pack, czyli Blessing of Kamasylvia, Value Pack na dwadzieścia dni i Book of Combat też na dwadzieścia dni. Tylko i wyłącznie raz na postać, znaczy na family name. Coupon Registration, czyli mamy jeszcze dodatkowy kupon na peta, o, czyli tak zachęcają, żeby jeszcze, a wydałem cztery, trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt, to może wydam jeszcze na peta, bo mam dwadzieścia procent oferty. Mm, to jest ciekawe. trzy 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 pack, czyli wszystkiego po trzy dostajemy za tysiąc pięćset osiemdziesiąt. I weight limit plus trzysta, czyli kolejna rzecz, pay to win. O, jeżeli chodzi o pay to win, to będzie o, o tym osobny artykuł, tak więc już coś powiedziałem naprzód. Spodziewajcie się około środy lub czwartku. Chcę to jakoś tak porządnie zrobić, tak więc no, muszę to też jakoś tak przemyśleć, czy faktycznie B D O jest pay to win. No jak widzicie, jednak coś tam jest, ale nie do końca, tak więc przejdziemy jeszcze do dyskusji, jeżeli o to chodzi. No weight limit o trzysta to jest naprawdę sporo, tak więc niektórzy się skuszą, chociaż cena jest jaka jest, no.
E, Crown Eagle Premium Set on sale, czyli z trzy tysiące czterysta na dwa tysiące siedemset dwadzieścia perełek. Troszkę można zaoszczędzić, czyli dwadzieścia procent. To jest dostępne dla, dla tych klas. I jeszcze napisali jak chamsko, niedostępne dla Lan Archer, dla Archera i Shine. Nieładnie. No i oczywiście o tych y, książeczki, co są dostępne aż do dwudziestego piątego września, tak więc warto, ale one są za silvera, nie za y, perełki. Czyli pięć razy dziennie można kupić, czyli dziesięć w sumie. E, jeszcze zapomniałem trochę o ołtarzu, o ołtarzu krwi powiedzieć. Czyli tutaj jest jeszcze opisany poziom trudności, który został zmniejszony, czyli pierwszy i drugi zostaje tak samo, z tym, że trzeci będzie ta sama trudność. Tutaj chodzi o rodzaj mobów, jakie się pojawiają. Czyli na poziomie trzecim będzie dwa, na poziomie czwartym będzie znowu dwa, na piątym będzie dopiero trzy, na szóstym cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli faktycznie będzie level ósmy, podczas gdy my będziemy faktycznie na dziesiątym, tak więc no powinno być nieco łatwiej. Na pewno spróbuję, spróbuję dojść w końcu do tego stage dziesiątego, bo ja chyba doszedłem tylko do piątego, ale nie chciało mi się tego hard tryować. Tak więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to pamiętajcie, że jeszcze są podwójne nagrody, jeżeli chodzi o ostatni dziesiąty poziom. Szansa oczywiście, jeżeli macie dobre R N G, no to możecie naprawdę sporo ugrać. Tak więc <clears throat> no dzisiaj się trochę rozgadałem, siedemnaście minut, ale mam nadzieję, że Wam się podobają takie patch notesy, kiedy Wam opowiadam. Jeżeli macie jakieś fajne, fajną krytykę, jeżeli chodzi o to, co mógłbym poprawić albo w jaki sposób lepiej, żebyście byli bardziej zainteresowani, czy ciekawiej opowiadać, tak więc bardzo przyjmę taką krytykę. No i trzymajcie się do następnego razu. Pamiętajcie, jak wcześniej mówiłem, zostawcie subskrypcję, łapę w górę albo zapraszam również na Discorda. Będzie na pewno link pod tym filmikiem. No i do usłyszenia niebawem. Yo, yo!